Zwykle wszystkie miecze leżące pod ziemią są zardzewiałe, ale ten nie jest.
Romeo, skończ z tą zazdrością.
Nie zazdroszczę, mówię prawdę, to kiepskie znalezisko.
Czemu tu krzyczysz jak ofiara?
Berta znalazła tu coś obrzydliwego.
Fu, czyja to kość? Jest ogromna. To jest ludzka kość. Dawaj, Berta! Wow!
A, Berta jest taka mądra.
Berta, łap, dalej, do dzieła! Berta!
Ona tak łatwo się nie podda.
No, no, Berta, weź ten pierścień. No. Mądra! Cześć wszystkim, zobaczcie, co mam. To wykrywacz metalu.
Dlaczego to wzięłaś?
Idę szukać skarbu. Jakiego skarbu? Dowolnego. Ludzie ciągle gubią wartościowe rzeczy, a dzięki temu wykrywaczowi mogę je znaleźć. Super, mogę iść z tobą?
O, cześć wszystkim, dokąd idziecie?
Szukać skarbu, nie widzisz? Mam wykrywacz metalu.
Nie, wolę pójść na spacer.
No jak chcesz, więcej dla nas. No, to szykujmy się.
Berta, idziemy szukać skarbu.
Tylko chodźmy bez Berty.
A to niby dlaczego?
Ona będzie tylko przeszkadzać.
Wręcz przeciwnie, ona pomoże.
Właśnie, psy mają dobry węch. Tak, szukają po zapachu, ale wykrywacz metali może je znaleźć od tak.
Pies też może to zrobić.
Nie potrafi. A sprawdźmy to.
Sprawdzimy?
Tak, proponuję wyzwanie. Wygrywa ten, kto znajdzie najwięcej skarbów. Zgadzam się.
Ja też.
Romeo, naprawdę spodziewasz się wygranej?
A dlaczego by nie?
No to nie traćmy czasu i zacznijmy szukać. A chcecie wziąć młotek? Jesteśmy na miejscu. No to zaczynajmy. Chodźmy. Chodź, Berta.
Berta, biegniemy. Biegniemy, Berta, biegniemy szukać skarbu.
No i tyle, nie pójdzie. No cóż, przegrałeś, nie chcę wyjść.
Berta, chodźmy.
No to co, zacznijmy odmierzać czas. Godzina starczy?
Dawajcie dwie!
Tak, wybierzmy dwie, żeby Romeo miał jakąkolwiek szansę. Dobra, będą dwie.
Kitty, z kim jesteś? Z wykrywaczem metali czy ze mną i Bertą?
No, będę gospodarzem.
No dobra.
Dosyć gadania. Kitty, zacznij mierzyć czas. Zaczynamy.
Berta, chodźmy.
Dobra, nie kłam. Pamiętam, że w zeszłym roku znaleźliśmy mnóstwo interesujących rzeczy. Oczywiście, to wykrywacz je znalazł, a nie pies.
Dawaj, Berta, szukaj, szukaj.
Znalazłam coś. Uhu. A oto moje pierwsze znalezisko. O, wow! Gratulacje!
I ty to nazywasz znaleziskiem? To tylko moneta.
Skończ z tą zazdrością. Berta niczego nie znalazła. Na razie Flora prowadzi.
Berta, pokaż im, kto najlepiej szuka skarbów. O, Berta coś znalazła. Dobra robota, Berta, jesteś super.
No dalej, pokaż mi, co ona tam znalazła.
To na 100% jakiś skarb.
Uuu, co za smród! I to nazywasz skarbem? Obrzydlistwo.
A może coś tam jest oprócz śmieci?
Romeo, lepiej nie. Wątpię, żeby był tam skarb. Tak, tego należało się spodziewać. Pies szuka po zapachu.
No Berto, nie mogłaś znaleźć chociaż monety? Dobra, Berta, weź się w garść, nie poddajemy się.
Mogę znaleźć o wiele więcej, ale nie takich rzeczy jak Romeo. O, i znowu coś znalazłam.
Na pewno to są jakieś śmieci.
Śmieci znajdujesz dzisiaj tylko ty. Tak, tak, co my tu mamy?
O, widelec, może ci się przyda.
Ciesz się, ciesz. Może to srebrny widelec, więc jest wart dużo pieniędzy. Nie sądzę, żeby to było srebro.
Flora już się napaliła, że jest mnóstwo wart. Lepiej go wyrzuć. To zwykły śmieć.
Sprawdzimy to później.
Idziemy czegoś poszukać. Berta zaraz coś znajdzie. Berta, chodźmy. Chodź.
W twoich snach!
Berta, dawaj, co tak leżysz? Musimy znaleźć skarb.
Berta, no co mam z tobą zrobić?
Co? Okazuje się, że pies nie potrafi znaleźć skarbu? Flora, nie drażnij!
Jest po prostu trochę zmęczona. Zaraz odpocznie i znajdzie jakiś skarb. Aż zdębiejesz.
A wykrywacz metali nigdy się nie męczy. Za to wykrywacz metali może się zepsuć. Nie zepsuje się.
Mamy tylko 2 godziny. Proszę cię, weź się w garść.
Hurra, jak ja kocham ten dźwięk! O, Flora, widzę, że masz dzisiaj szczęście. Sama jestem w szoku.
Berta, Flora znalazła już coś trzeci raz, a ty wykopałaś tylko śmieci. Ogarnij się!
Oho, latarka. Nieźle. Ona działa! Świetne znalezisko. Super. Romeo, nawet gdybym znalazła tylko ten widelec, z łatwością bym cię pokonała.
Dobra, Berta, skoro nie możesz iść sama, pomogę ci. Chodźmy, chodźmy, chodź, chodź, chodź. Berto, znalazłaś coś? Chodź, zobaczymy.
No dalej, zaskocz mnie. Znalazłeś coś?
To są słuchawki, świetnie! Berta, jesteś świetna! Dobry piesek.
No nieźle. A działają?
Tak, działają dobrze.
Gratulacje, Romeo. To dobre znalezisko.
Flora, moje słuchawki są zdecydowanie lepsze od wszystkiego, co znalazłaś.
Dziwne. Szukałam w tym miejscu, a wykrywacz metalu nie wydał żadnego sygnału.
A widzisz, wykrywacz metalu jest do bani. Może się zepsuć w każdej chwili.
Zaczekaj. Romeo, a to przypadkiem nie twoje słuchawki?
Oczywiście, że nie. Berta je tu znalazła.
Właśnie, to jego słuchawki. Już je widziałam.
No co ty, wydawało ci się?
No to gdzie są twoje słuchawki? Tak, pokazuj. Przecież słuchałeś muzyki, kiedy tutaj szliśmy.
Rzeczywiście, to chyba są moje słuchawki.
A nie mówiłam.
No, pewnie je zgubiłem, ale Berta je znalazła i to się liczy.
Co jeszcze? To się nie liczy.
Berta je znalazła, więc to sprawiedliwe.
Ja też mogę teraz zgubić biżuterię, a potem ją znaleźć. Ale czy to sprawiedliwe? Dobra, dość tego. Nie liczymy tych słuchawek.
To niesprawiedliwe.
Liczą się tylko te rzeczy, które były tu przed naszym przyjściem. Czy to jest jasne?
Jasne.
Spójrz, jaki przebiegły. Teraz będę miała na ciebie oko. Przypominam, czas ucieka.
No i co? Teraz na pewno nie wygramy. Myślałem, że Berta znajdzie cokolwiek. Co się dzieje? Co znalazłaś? Ło, a co to jest? Berta coś znalazła! Patrzcie, znalazła jagody.
No gratulacje, Berta znalazła jagody. Możesz się wyrzucić. A daj zobaczyć. O wow, to niesamowite. To rzadkie leśne jagody.
No co ty, serio?
Nie, świetne znalezisko. Tylko ich nie jedz. A ty skąd to wiesz? Często chodzę do lasu z tatą zbierać jagody, ale powiedział mi, że akurat te jagody są niebezpieczne.
Naprawdę? Ale wyglądają na jadalne.
Co wy nie słyszeliście? To są wilcze jagody. Jedna jagoda i po sprawie. Kitty, co ty teraz za bzdury wymyślasz? Nie, to prawda. Tak, tak. Powiedz mi jeszcze, że w szkole przeczytałaś encyklopedię.
No co, Flora, zazdrościsz mi, bo znalazłem fajne jagody. Można je sprzedawać?
Wątpię. Lepiej je wyrzucić. Tak czy inaczej, idę szukać. Tak, szukajcie, szukajcie, a ja wyrzucę te jagody.
Berta, chodźmy, musimy pracować.
Czy mi się wydaje, czy Bercie jest gorąco?
Psy mogą się przegrzać?
Co za głupie pytanie. Oczywiście, że tak. Co ty nie widzisz? Język jej zwisa strasznie.
No i co z tym zrobić?
Wziąłeś dla niej trochę wody?
No więc... nie.
O czym ty myślałeś? Berta jest żywą istotą.
Kurczę, Berta, przepraszam, skoczę po wodę.
Dobrze, że nie trzeba zalewać wykrywacza metali. Flora, nie ciesz się. Ja tylko stwierdzam fakty i Romeo rozpoczął nierówną walkę. Tak, ale na razie wygrywa. Dlaczego on nagle wygrywa? Znalazł tylko te głupie jagody. To naprawdę są bardzo rzadkie jagody. Ogólnie to tylko na ten moment, ale coś czuję, że zaraz coś znajdę. Fajnego.
O! No i coś znalazłam. Sądząc po sygnale, znajduje się głęboko pod ziemią. No i wspaniale. Im głębiej, tym cenniejsze znalezisko. To nie jest fakt. Zaraz odkopiemy i zobaczymy, co tam jest ukryte. O, nadchodzi Romeo! Kiedy ty gdzieś łaziłeś, znalazłam coś tutaj.
No i co tam?
Coś fajnego i wartościowego. O, wow! To jest prawdziwy miecz! Tak, jest zdecydowanie drogi.
Berta, Berta, dawaj, pij. No pij. Drogi, przecież to zwykła zabawka.
To nie jest zabawka. Był zakopany głęboko pod ziemią, co oznacza, że został tu zakopany dawno temu.
Pij, Berta, pij. Daj mi spojrzeć. No nie wiem, wcale nie wygląda staro.
A może jest po prostu dobrze zachowany?
Zwykle wszystkie miecze leżące pod ziemią są zardzewiałe, ale ten nie jest.
Romeo, skończ z tą zazdrością.
Nie zazdroszczę, mówię prawdę, to kiepskie znalezisko.
Ten miecz jest zdecydowanie lepszy niż twoje głupie jagody.
Moje jagody są wyjątkowe.
Dość, Romeo, zostaw mnie w spokoju. Nie chcę tracić na ciebie czasu. Oddawaj.
Zabieraj swój miecz, jesteśmy zajęci. Berta, gotowa? Idziemy do pracy. Chodźmy, chodźmy, chodź, chodź.
O, kolejne znalezisko. Jeszcze jedna moneta. Fajne, ale tobie to nie robi jakiejś większej różnicy. To ciągle lepsze niż nic.
Berta, musimy znaleźć coś fajnego.
Jestem trochę zmęczona. Bolą mnie ramiona. Rozumiem, to nie jest zbyt lekkie. Chcę się zrelaksować i napić zimnego koktajlu. Jeśli odejdziesz, nie zatrzymam czasu. Tak czy inaczej, wygram i bez tego. No, ostrzegałam cię. Idziesz ze mną? Tak, też mi się chce pić. Romeo, idziesz z nami napić się lemoniady?
Nie, wolę szukać skarbu.
Jak chcesz, my z Florą idziemy. Tylko nie próbuj znowu podrzucać nam swoich rzeczy. Przejrzymy cię.
Tak, rozumiem, rozumiem.
Ta, wychodzi na to, że nigdy nie pokonam Flory. Berta, znalazłaś coś? Jasny gwint! To jest kość! Berta, schowajmy ją z powrotem!
Czemu krzyczysz tutaj jak jakaś ofiara?
Berta znalazła tu coś paskudnego.
Fu, czyja to kość? Jest ogromna. To jest ludzka kość.
Co? Nie może być!
Uczyliście się biologii? To jest ludzka kość. Czyli Berta znalazła ciało? Wychodzi na to, że tak.
I co mamy z tym zrobić?
O, znajdźmy cały szkielet.
Po co? Chciałem stąd jak najszybciej uciec.
A co jeśli ktoś będzie go szukał, a my po prostu uciekniemy i zostawimy go tutaj?
No, tak.
Nie, to nie wystarczy. Teraz odkopiemy wszystkie kości i dowiemy się, kim była ta osoba.
A kto będzie szukał kości? Berta czy wykrywacz metali?
Razem!
A co z konkurencją?
Jaka konkurencja? Mamy tutaj przestępstwo!
O, dobrze, rozumiem. A, <laughs> tchórze. A dlaczego sprawdzasz Bertę wykrywaczem metali?
Może coś ukradła?
Jagody?
W żołądku? Nie.
Idziemy?
Tak, czaszka. Kręgosłup.
Noga.
Tutaj.
Noga.
Noga.
Tutaj też noga. Ręka.
A to co? Może tak.
Coś już zaczyna z tego wychodzić.
Jakiś krasnolud czy coś takiego? A to gdzie ma iść? A to? Nie ma mowy. Co to jest?
Minęły 2 godziny. Wychodzi na to, że skończyliśmy. A, według mnie to szkielet dziewczyny.
Tak, znaleźliśmy jeszcze torbę. Oto torba. Już wiemy, że jest to dziewczyna. Obok niej leżały damskie rzeczy.
A może to facet, który przebrał się na Halloween?
W torbie jest telefon. No ale nie działa.
No wiadomo, ile lat przeleżał pod ziemią?
Spróbujmy go naładować. Może zadziała. Poszukam ładowarki.
Zostaw nam torbę z dowodami. Tu są jakieś symbole. A, wiem, była czarownicą, to czarna magia.
Daj zobaczyć. Ty głupku. To chemia. To formuła. Telefon od razu się rozładował, ale udało mi się zrobić zdjęcie. O, to jakaś młoda dziewczyna. Jaka szkoda.
Znalazłaś jakieś numery?
Nie, telefon wyłączył się od razu. Bateria pewnie była już zniszczona. A tutaj mamy wzór. Miała to na sobie?
Szczerze mówiąc, to ubrania dla starszych ludzi.
Nie dyskutujmy o gustach modowych innych ludzi, zwłaszcza osób nieżyjących. A wy co znaleźliście?
No tak, mówiliśmy ci, tę księgę zaklęć.
Znam się trochę na chemii, a to jest dość skomplikowany wzór. Na pewno nie dla początkujących. Czyli była chemiczką. Albo była w tym dobra.
Patrzcie! Robiła coś chemicznego.
Możesz ostrożniej? To dowód.
Dawajcie, otwórzmy to i powąchajmy.
Lepiej nie. Jest chemiczką. Może to trucizna.
O, są dokumenty. Miała na imię Hanna i miała 80 lat?
Niemożliwe. To nie mogą być jej dokumenty. Na zdjęciu ma z 20 lat. To na pewno kogoś innego.
W takim razie ta Hanna ma coś wspólnego z naszą dziewczyną.
Dobrze, znajdźmy Hanę i dowiedzmy się więcej o tej dziewczynie. Znalazłam ogłoszenie o jej zaginięciu. Zaginęła 3 lata temu.
Myślę, że to wtedy ta dziewczyna umarła.
Miała na sobie brązową koszulkę i miała przy sobie ciemną torebkę.
No więc nasza dziewczyna jest złodziejką i ukradła rzeczy swojej babci.
Coś tutaj nie gra.
Zaraz napiszę do krewnych tej babci i dowiemy się, czy znają tą dziewczynę.
Ciekawi mnie, co ona tu zrobiła za chemię.
Mówiłam ci, nie wtrącaj się! Odpowiedzieli. Na zdjęciu widać tylko ich babcię z czasów młodości.
No i co to oznacza?
Nasza babcia w cudowny sposób się odmłodziła? Piszą również, że była chemiczką i brała udział w tajnych projektach.
Mówię wam, w tej butelce jest coś niezwykłego.
Najprawdopodobniej w tej butelce znajduje się to, co ją zabiło. Pozwólcie mi spróbować zrozumieć te wzory.
Jak możesz, byłoby fajnie.
Chodźmy, potrzebuję komputera. Uważa się, że w tym miejscu zapisana jest część formuły kamienia filozoficznego.
O, to z Harry'ego Pottera.
Uważa się, że kamień ten zapewnia swemu właścicielowi wieczną młodość. Dobra ludzie, teraz trzeba zdecydować, co robić dalej. A gdzie są dowody? Notatka. Dziękujemy za znalezienie naszej babci. Przepraszamy, że zebraliśmy ją w tajemnicy. Zajmowała się tajnymi rzeczami, o których nikt inny nie powinien wiedzieć. Dlatego musieliśmy tak zrobić.
Kurczę, zabrali też miksturę.
Tak jest najlepiej. A co jeśli naprawdę stała się wiecznie młoda i znalazła kamień filozoficzny? Niestety, nigdy się nie dowiemy.
To szkoda, ale mam nadzieję, że chociaż dostarczyliśmy rozrywki.
Ziomki, dajcie znać, czy podobał wam się nasz film, a także subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwonek, aby nie przegapić nowych filmów. Wszystkim pa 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 pa!